Telewizor Sharp F Q osiem to doskonały wybór dla wszystkich, którym telewizor służy nie tylko do oglądania sportu czy filmów, ale również do grania. sto czterdzieści cztery herce częstotliwości odświeżania zwiększają płynność i jakość obrazu, pozwalając Ci zanurzyć się bez reszty we wciągającym filmie lub ekscytującej rozgrywce. Dzięki systemowi Google T V odkryjesz zupełnie nowy wymiar rozrywki. Za sprawą inteligentnego interfejsu i integracji z Google Play Store możesz wybierać spośród ponad siedmiu tysięcy aplikacji, w tym popularnych platform streamingowych. Matryca L C D V A z bezpośrednim podświetleniem L E D i warstwą Quantum Dot gwarantują najszerszą gamę odtwarzanych kolorów, bardziej nasycone partie obrazu, a także bardziej realistycznie odwzorowane odcieni skóry, kolorów błękitu nieba czy zieleni trawy. Wydajny procesor wykorzystuje sztuczną inteligencję do analizy obrazu sekunda po sekundzie, generując dodatkowe klatki, poprawiając jego płynność i ostrość. Dolby Vision I Q zapewnia dynamiczne dostosowanie ustawień obrazu i analizę oświetlenia w pomieszczeniu. Dzięki temu telewizor dostosowuje wyświetlane treści do aktualnych warunków, gwarantując doskonałą jakość obrazu bez względu na intensywność światła. Unikalny dwudrożny i dwukierunkowy system audio został opracowany we współpracy z firmą Harman Kardon, dzięki czemu gwarantuje wyraźne dialogi i głębokie niskie tony. A jeśli chcesz rozbudować system audio, skorzystaj z bezprzewodowych głośników, które zmienią Twój salon w prawdziwe kino domowe. Realistyczne wrażenia dźwiękowe zapewniają systemy Dolby Atmos i D T S X. Brak przewodów ułatwia estetyczną aranżację telewizora. Możesz rozbudować system audio o subwoofer, dzięki czemu otrzymasz pięciokanałowe kino domowe. Tym sposobem w pełni zanurzysz się w świat filmów, gier i seriali. Telewizor Sharp F Q osiem jest dobrym wyborem dla graczy. sto czterdzieści cztery herce częstotliwości odświeżania zapewniają niesamowicie płynny i precyzyjny obraz, a nowoczesna matryca z warstwą Quantum Dot gwarantuje najszerszą gamę odtwarzanych kolorów. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.